Witajcie kochani w 22 dniu zdrapmasów. Mam nadzieję, że tutaj coś się pojawi lepszego niż wczoraj. Zobaczymy. Taka kopertka czerwona, autko, tutaj kwiatuszki, takie wiecie, ozdoby fajne. I dzisiaj mam kalendarz z numerem 7 i takie oto zdrapeczki. Zaraz sobie zobaczymy. Muszę też wyciągnąć, bo tak ciężko. Ok, dobra. A dzisiaj mamy tak słonika. Mamy za 2 euro cash, krzyżówkę Crazy 77, koralowa i mamy dzisiaj dwa pewniaki. Znaczy pewniaka z dwiema liniami. Tutaj i tutaj. Mam nadzieję, że tutaj nic nie zgubiłam, że jest dwa, może jest więcej. To by byłam, no, cieszyłabym się, nie? Dobra, to sobie na koniec, więc mamy 10, 20, 30, 40, 44 znowu wyszło. I zaczynamy sobie od cash, od tej zdrapeczki. Przybliżę Was. Tutaj też szukamy trzy takie same. 50, 504, 15, 2, 500, 25, 25 i 15. Także nie ma tu nic. Teraz lotek. Szukamy słonika. No i nie ma słonika niestety. Teraz sobie krzyżóweczkę zdrapiemy i zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Krzyżówka z numerem 73. Literka E. Obsesja. OK. Literka O. Poemat. Anonim. Osa. Knot. Obsesja. Literka K. Tutaj mamy knot. Więcej nie ma. Literka J. Obsesja. Więcej nie widzę. Literka T. Agat. Knot. No i więcej nie ma. Literka G. Gaz. Agat. Grzyms. I gra. Dobrze, literka N. Anonim. Tutaj mamy pierwsze słowo knot. Ok. Literka I. Anonim.
Tutaj jeszcze woda. Ok. Literka U. U. No i nie ma. Albo nie widzę, albo nie ma. Literka L. Oslo. Galaktyka. No i więcej nie ma. Literka Z. Tutaj mamy. Tu. Gaz. Więcej nie ma. Literka R. Gra. Ok. Literka D. Woda. Ok. Literka B. Oj, coś czuję, że nie będzie tej literki A i wszystko to będzie takie, wiecie, jakie. Wiadomo jakie. Poemat. Koniec. Literka S. Saba. Co z tego, że jest? Oslo. Ale nie będzie literki A i nic z tym nie zrobimy. Literka E. Galaktyka. Gryms. Koniec. I ostatnia literka W. Tutaj mamy, tutaj mamy woda. No ale nic nam to nie daje. Także pusto. Dobrze, teraz Crazy 77. Zobaczymy, czy coś tutaj. Szukamy siódemki, albo dwie, albo trzy. Na razie nie ma. Nie ma. Chyba tak mi lepiej. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. No chociażby jedna. Już tak szczęście się chyba skończyło mi. Było tak fajnie. No niestety pustak. To została koralowa teraz z numerem drugim. No i szukamy wulkan. Szukamy wulkan. Jeszcze gdzieś jest. I tutaj. A dzisiejsze hasło będzie tak. Spadnie niczym meteoryt. Spadnie niczym meteoryt. No. Takie hasło. Szukamy dalej. Kokos. Kokos. Widelcy, jak ja mówię. Ok. Parasol. Tutaj mamy. Więcej nie ma. Delfin. Tutaj. Więcej nie ma. Neptun. I tutaj mamy Neptuna na samym końcu. Chyba tylko tyle. Palma. Palma jest tu. No i więcej nie ma. Shorty. Shorty.
Shorty są tu. Ananas. Ananas jest tu. Ananas jest tu. I więcej nie ma. Ale tutaj jeszcze była palma. Przegapiłam ją. Dobra. Torba. Torba jest tu. No i więcej nie ma. Kąpielowy kostium jest tu. Deska. Deska. Deska jest tu. Więcej nie ma. Klapki. Nie, to jest tam. Klapki są tu. Więcej nie ma. Małpka. Małpka jest tu. Więcej nie ma. Słońce. Słońce jest tu. Słońce jest tu. Więcej nie ma. Maska. Maska jest tu. Więcej nie ma. Księżyc. Księżyc jest tu. Księżyc jest tu. Więcej nie ma. Ośmiornica. Ośmiornica jest tu. Chyba nic z tego chyba tutaj nie będzie. Piłka. Piłka jest tu. Piłka jest tu. Więcej nie ma. I ostatnie. Aparat. Aparat jest tu. Aparat jest tu. Aparat jest tu, tu i tu. No ale i tak nic nam to nie daje. Także jest to pustak. No same pustaki. Coś takiego. J, gdzie jest JW. Dobra. Dobrze, że linia mam tutaj pewniaka. Dwie linie, no to zawsze coś będzie. No i szukamy tutaj gwiazdkę. I zobaczcie, jest gwiazdka i jest 30 zł. No nieźle. Już mi się zdrapało. Piernik, czapka, kożuch. No bardzo się cieszę. To będziemy dziś na plusie. Gwiazdka znowu uratowała mi odcinek. Trąbka, komin, aniołek, kula, rękawica. Czy będzie jedna gwiazdka tylko? 14. Mamy drugą gwiazdkę, zaraz sprawdzimy. Laska, łyżwy, skrzat, renifer, ciuchcia, trzecia gwiazdka, kartka, czwarta gwiazdka i wieniec. Sprawdzamy. 30, 60, 90, <laughs> tutaj 10. No to mamy stówę. Tak? Można stówę, ale poczekajcie, bo jeszcze mamy tu 300, 150, 1000, 150, 1000, no. A tu mamy sweterek. No ale kochani, stówki jeszcze nie miałam. No bardzo się cieszę.
Chyba lubię ten świąteczny kalendarz, bo już miałam tu 150, teraz mam stówkę. No bardzo, bardzo się cieszę, naprawdę. Kontrolne KK. Gdzie jest tutaj K? No pięknie, no pięknie, no. Mamy K. No bardzo fajnie. Tak się cieszę. Odcinek za 44 zł. Stówkę już mamy i teraz mamy pewniak z dwiema liniami. No po prostu dzieje się magia. <laughs> Narzekałam, dzieje się magia. I teraz tutaj sobie sprawdzimy. No chyba nic nie zapomniałam. Parasolki nie było, balonów też nie było. Więc pierwsza linia mamy tutaj 10 i druga linia 10. Więc mamy tutaj 20 zł. D, D. Więc mamy 120 zł w 22 dniu. Także jestem bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że hasło zapisaliście. No i co? Zostały tylko dwa odcinki. No i naprawdę bardzo, bardzo się cieszę. Do zobaczenia. I trzymajcie kciuki, żeby w tamtych jeszcze coś było, chociaż już jest wydrapany, wiadomo, że mamy tam chyba po jednej linii, z tego co pamiętam, zaraz sprawdzę, bo mam tu taki zeszycik, tak, 23, 24 dzień to po jednej linii mamy w ekstra liniach, ale wiecie, może różnie być. No a tutaj no naprawdę jestem bardzo zadowolona, no znowu stówka, znaczy pierwsza stówka w świątecznym kalendarzu, bo miałam już 150. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia. No i co? Cieszę się bardzo. Pa!